Znaczy ja się nie utopiłem, to jest chyba dobry symptom. Włączamy silniki i zaczynamy. Proszę Państwa, jedna ważna sprawa, nie trzymajmy rąk na burtach łodzi, bo chodnik, jak widać, jest wąski w niektórych miejscach. Będziemy ocierać o skały, trzymając palce na burcie, jest możliwość skaleczenia. Takie przypadki tutaj bywały, więc proszę o tym pamiętać. A my już mam mówić, czy, czy słuchać? A my już zeszliśmy sobie szybem Sylwester, trzydzieści metrów w głąb ziemi, po krętych schodach. Łodziami przepłyniemy fragment sztolni o długości sześćset metrów. Natomiast wychodzić będziemy szybem drugim, szybem Ewa. No i tutaj lepsza informacja dla Państwa, ponieważ tamten, no windy nie ma, ale tamten szyb jest płytszy, ma tylko dwadzieścia metrów głębokości, także dziesięć metrów mniej do wychodzenia. A ta różnica w głębokościach szybów jest spowodowana ukształtowaniem terenu. W tą stronę, w którą my płyniemy, teren na powierzchni opada. I tak aż do samego wylotu. Miejsca słabe sztolni, grożące zawaleniem, gwarkowie, ci dawniejsi górnicy, bo tak ich tutaj nazywano, gwarkami, zabezpieczyli obudową murowaną. Będą to takie zawężenia, które będziemy przepływać, a które my dzisiaj nazywamy bramami. Tych bram na naszej trasie będzie dziewięć, niektóre z nich mają swoje nazwy, niektóre krótkie legendy. I o nich postaram się Państwu opowiedzieć. Przed nami pierwsza z nich, zwana Bramą Pamięci. Przed wpłynięciem do niej, po prawej Państwa stronie, pod stropem, będziemy mogli zauważyć taką ciemniejszą skałę. Jest to podobizna głowy gwarka, który zginął w tym miejscu przy budowie chodnika w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Gwarek ten nie zauważył osuwających się nad nim skał. To jest tu. Skały go przygniotły, tutaj zginął. I była to jedyna ofiara śmiertelna pracująca przy budowie tego chodnika. A w górnictwie sztolnia jest to chodnik podziemny mający poziome połączenie z powierzchnią ziemi. A więc poza tymi szybami jednym schodziliśmy, drugim będziemy wychodzić. Jednak równie dobrze moglibyśmy pominąć te szyby i gdybyśmy tak teraz płynęli przed siebie, prawie półtora kilometra poza szyb Ewa, dopłynęlibyśmy do miejsca, gdzie woda ze sztolni wypływa na powierzchnię ziemi i wpada do rzeki Dramy. Tak więc przed nami jest wylot sztolni, powierzchnia ziemi. Natomiast gdybyśmy płynęli w kierunku przeciwnym, poza szyb Sylwester, moglibyśmy dopłynąć do tych naszych starych tarnogórskich kopalń.
I sztolnie, które były w naszym mieście, a w sumie było ich osiem, służyły głównie do odwadniania tychże chodników kopalnianych, a przy okazji również dzięki tym sztolniom te chodniki podziemne były napowietrzane. Bowiem sztolnia od swojego wylotu zasysa to świeże powietrze, natomiast szyby, między innymi takie jak dzisiejszy Ewa czy Sylwester, pracują jak kominy wyciągowe. I jest tutaj naturalny przepływ tego czystego powietrza. Nie trzeba go wymuszać przy pomocy wentylatorów, tak jak to obecnie dzieje się w kopalniach. Bywają jeszcze sztolnie transportowe, jednak żadna z naszych sztolni już tej funkcji nie spełniała. Między bramami widzicie Państwo skały. Są to dolomity. I w tych dolomitach występowała galena, czyli ruda srebra i ołowiu. Nasza tarnogórska galena zawierała około osiemdziesiąt procent ołowiu i od półtora do trzech procent srebra. Tego srebra może niezbyt wiele, jednak srebro było bardzo cennym surowcem i głównie po to srebro ci górnicy z okolicznych miejscowości do naszego miasta przybywały, przybywali. W mniejszych ilościach wydobywano u nas galman, czyli rudę cynku oraz rudę żelaza. Jednak głównym źródłem utrzymania tutejszych mieszkańców było wydobycie i przeróbka tej galeny, tej rudy srebra i ołowiu. Pierwsze wzmianki o wydobywaniu kruszców na tych terenach pochodzą już z początku trzynastego wieku, ale taki prawdziwy rozkwit osada przeżywa dopiero pod koniec wieku piętnastego. Wówczas to jeszcze miasta Tarnowskie Góry nie było. Była tutaj osada rolnicza Tarnowice i od niej też miasto wzięło swoją nazwę. Tarnowskie od tej wsi Tarnowice, natomiast góry od kopalni, ponieważ dawniej kopalnie nazywano gorami. Z powodu tych górek, tych hałd, które powstawały przy każdym z szybów, a powstawały one ze skały płonej, bezużytecznej, którą trzeba było jednak na powierzchni ziemi wydobyć, żeby dojść do tych brył kruszcu. Z czasem gora zmieniła się w górę, a więc Tarnowskie Góry to innymi słowy tarnowickie kopalnie. Osada otrzymuje prawa miejskie w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku od księcia Jana drugiego Opolskiego, zwanego Dobrym. A my zbliżamy się do trzeciej z kolei bramy, zwanej Bramą Mądrości. Jak sami Państwo za chwilę zauważycie, brama różni się od pozostałych tym, że kapie w niej z góry woda. Proszę się jednak tym nie przejmować, woda jest czysta, nikogo nie pobrudzi. A powiadają, że jeśli komuś kropla tej wody spadnie na głowę, ten ma jeszcze szansę stać się mądrzejszy.
Jeśli kapnie na rękę, tego czeka szczęście i bogactwo. Jeśli na nogę, będzie miał powodzenie, ale na starość reumatyzm.
Na nogę mi kapło.
A komu kapnie na plecy, tego czeka ciężka praca do końca życia.
Przepraszam, na inne części ciała też może skapnąć?
Może kapnąć, tylko nie wiadomo, co się z nimi stanie. Mogą urosnąć, a, albo mogą zaniknąć, także jak kto uważa, może próbować.
Wszędzie. Wszędzie. A jak wszędzie kapło? Wszędzie kapło.
To wszystkiego będzie opór.
Na plecach,
A widzę, wszystkie łódki minęły bramę mądrości. Mam nadzieję, że każdego z was odpowiednio pokropiło. Ale gdyby zdarzyło się tak, że kogoś ta woda minęła, to proszę się tym zbytnio nie przejmować, bo ja przy szybie Ewa mam jeszcze wiaderko z tą wodą, także na koniec w ramach reklamacji mogę pokropić. Dalej już padać nie powinno i możemy wrócić do historii. Taką legendarną postacią, która wydobyła u nas ten kruszec w roku tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym był chłop Rybka. On to przy wiosennej orce wyorał taką galenę. Wyorał dlatego, ponieważ te pierwsze rudy tutaj znalezione były rudami darniowymi, czyli zalegały bardzo płytko pod powierzchnią ziemi. I właśnie już przy oraniu pola taką bryłę kruszcu można było na powierzchni ziemi wydobyć. Jednak tych rud
Przepraszam, ale chyba złapaliśmy padę.
się napompuje. Jednak tych rud płytko położonych było mało, szybko się skończyły i gwarkowie w poszukiwaniu ich zaczęli kopać poziome, przepraszam, pionowe szybiki w głąb ziemi. Z początku były one płytkie, dwu-, trzymetrowe. Jeśli natrafiono w nich na jakieś złoża, wydobywano je. Gdy się skończyły, taki szybik zostawiano, kopiąc w pobliżu niego następny. Na terenie naszego miasta było ponad dwadzieścia tysięcy różnej głębokości szybów. Te najpłytsze dwumetrowe, a najgłębsze dochodziły do pięćdziesięciu metrów w głąb ziemi. Dlatego tylko do pięćdziesięciu, ponieważ do takiej głębokości zalegały skały dolomitowe, w których występowała galena. Poniżej już są inne formacje skalne, jest to wapień muszlowy. Tam żadnych rud nie znajdowano, więc nie było też potrzeby schodzenia głębiej. Jednak już od samego początku, gdy gwarkowie zeszli pod ziemię w poszukiwaniu galeny, natrafili w tych podziemnych wyrobiskach na bardzo poważną przeszkodę. Była to gromadząca się pod ziemią woda, która infiltrowała, przesączała się przez te wszystkie warstwy ziemi, skał i skraplała w tych podziemnych wyrobiskach. Przeszkadzała gwarkom w ich pracy. Niekiedy musieli oni pracować w chodnikach, których wysokość nie przekraczała siedemdziesięciu centymetrów.
Tam leżąc w tej glinie, w tym błocie, przy stale kapiącej z góry na nich wodzie, wydobywali ten swój urobek. Warunki pracy były bardzo ciężkie. Gwarkowie zapadali przeważnie na choroby związane z reumatyzmem z powodu tej wilgoci, tej wody, bądź też w bardzo młodym wieku ślepli, ponieważ oświetlenie, przy którym pracowali, a były to kaganki, lampki łojowe, dawały mniej światła niż te lampy karbidowe, które my w tej chwili mamy na dziobach naszych łodzi. A średni wiek życia gwarków w szesnastym wieku wynosił około czterdziestu lat. I nas już nie ma, tak. Dokładnie. I żeby poprawić sobie warunki pracy, tą wodę z podziemi trzeba było jakoś na powierzchnię wydobyć. Czyniono to różnymi sposobami. Z początku, gdy chodników było jeszcze niezbyt wiele, nie leżały za głęboko, to i wody było nie za dużo i do jej wyczerpania używano kołowrotów z linami, na końcu których zawieszone były drewniane kubły, bądź też skórzane worki, zwane bulgami. Jednak z czasem, gdy tych chodników przybywało, leżały coraz głębiej, ta prosta metoda już nie skutkowała. I trzeba było wymyślać bardziej wydajne urządzenia odwadniające, ogólnie zwane kunsztami wodnymi. Jednym z nich był dreptak dwuosobowy, zwany też paternoster. Był to taki duży bęben, w środku którego chodziło dwóch gwarków. Przeważnie były to kobiety bądź też dzieci. Dzieci, które ukończyły jedenasty rok życia, pracowały już po dziesięć godzin na powierzchni w kopalni. Natomiast chłopcy, którzy ukończyli lat szesnaście, byli już traktowani jako pełnoprawni górnicy i mogli pracować dwanaście godzin pod ziemią. A pełny obrót tego bębna musiał się dokonać w czasie odmówienia modlitwy Ojcze Nasz, po łacinie Paternoster. I od tego też pochodzi jego nazwa. Z czasem przy odwadnianiu kopalni gwarkowie zatrudnili konie. Chodziły one parami w kieratach konnych. W tych największych mogło chodzić nawet czterdzieści koni naraz. Zmieniały się na wypoczęte co sześć godzin. Co, pali się ktoś już?
Jeszcze na razie ciepło nie jest.
Bywały okresy w dziejach miasta, że koni pracujących tutaj było więcej niż miasto liczyło mieszkańców. Wszystkie pracowały u nas tylko na powierzchni w kopalni. Żadne z tych zwierząt nie pracowało pod ziemią, tak jak to się działo w kopalniach soli, czy też w kopalniach węgla. A to z tej prostej przyczyny, że chodniki w naszych kopalniach były bardzo niskie, bardzo wąskie i koń po prostu by się w nich nie zmieścił.
Jednak z czasem napływ wody do podziemi był już tak duży, że te pracowite zwierzęta nie były w stanie już uporać się z jej wypompowaniem. Co zrobiono później, powiem za chwilę, żeby Państwa zbytnio historią nie zanudzić. Powiem o bramie, do której właśnie wpłynęliśmy. Jest to jedna z najdłuższych bram na naszej trasie. Nosi nazwę Bramy Leniwych. Jak legenda głosi, gwarkowie, którzy pracowali przy budowie tej bramy, nie przyłożyli się odpowiednio do swojej pracy i brama ta w krótkim czasie się zawaliła. Za karę starszyzna gwarków rozkazała im wybudować tą bramę po raz drugi, tym razem jednak już za darmo. Po skończonej pracy gwarkowie ci chwalili się wszystkim, że mimo iż nie dostali zapłaty za nią, to skutecznie wyleczyła ich ona z lenistwa. I tutaj, jeśli ktoś ma jakieś wady, niekoniecznie lenistwo, pragnie się ich pozbyć, pozostawić je tutaj pod ziemią, wystarczy, że trzy razy palcem zapuka w tą gładką ścianę, a wady na pewno go opuszczą.
Pukamy.
A kto tych wad ma więcej, może popukać na zapas.
I teraz kogoś na głowę.
Dobrze, idealna.
No dostałeś wadę, kolejną.
No muszę chłopowi powiedzieć, że już teraz na pewno ręce. A to na którą rękę?
Adam, Adaś, ty, ale powiem ci, tyś tą zapałkę rozjarał.
Jak pochodnie się wypalą, to wrzućcie do wody, one wypłyną na zewnątrz, także tym się nie przejmujcie.
Takiej czystej wody w życiu trzymaj to.
No to do kieszeni. No wiedziałem, że z tym pukaniem u Państwa to różnie. Część popukała, ale nie wszyscy. A powiadają, że jeśli ktoś tutaj płynie, a nie puka, to wcale nie znaczy, że nie ma wad. Świadczy, świadczy to raczej o tym, że jest tak leniwy, że mu się tym palcem nawet ruszyć nie chce. I wraz z przepłynięciem pod bramą leniwych minęliśmy połowę trasy, trzysta metrów za nami. A więc gdy te pracowite zwierzęta nie poradziły sobie z tą wodą, w roku tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym sprowadzono z Anglii do Tarnowskich Gór pierwszą maszynę parową. Była to pierwsza maszyna parowa na stałym kontynencie europejskim. Na jej wzór w hucie w Gliwicach zbudowano jeszcze siedem podobnych maszyn i wszystkie pracowały u nas na polach odwadniających jako pompy, aż do roku tysiąc dziewięćset dwunastego, kiedy to zamknięto ostatnią kopalnię. Rudy się kończyły, wydobycie przestało być opłacalne, kopalnie pozamykano. A po tym całym górnictwie gwarkowie pozostawili nam pod miastem labirynt podziemnych korytarzy o łącznej długości ponad stu pięćdziesięciu kilometrów. Praktycznie całe miasto jest podkopane takimi chodnikami.
Wydajność takiej maszyny parowej, jak na owe czasy, była bardzo duża, bo średnio biorąc, jedna z nich w ciągu minuty mogła wypompować tysiąc czterysta litrów wody. Jednak mimo, iż były one bardzo wydajne, były również bardzo drogie w utrzymaniu, bowiem, ale wszyscy nie <laughs> przechylajcie się w jedną stronę, bo to się może źle skończyć.
Jak przygoda, to przygoda.
Jednak mimo, iż były one bardzo wydajne, były również bardzo drogie w utrzymaniu, bowiem żeby wytworzyć parę, te kotły z wodą były opalane węglem, którego niestety w naszych kopalniach nie było. Zwożono go do nas furmankami z kopalni bytomskich. I tych osiem maszyn pracujących tutaj w ciągu roku zużywało jedenaście tysięcy ton węgla. I właśnie z tego powodu, że utrzymanie tych maszyn było bardzo drogie, gwarkowie przystępują do budowy sztolni odwadniających. Co prawda, gdy zaczęto budować tą sztolnię, to nie była żadna nowość, bo takie sztolnie powstawały u nas już o wiele wcześniej, bo w wieku szesnastym najstarsza z nich, sztolnia Świętego Daniela, powstała w tysiąc pięćset czterdziestym siódmym roku. Jednak w miarę rozwoju tego górnictwa, gdy gwarkowie schodzili coraz głębiej pod ziemię, poziomy tych pierwszych sztolni z czasem pozostały powyżej tychże chodników kopalnianych i woda grawitacyjnie już poprzez tamte z czasem nie mogła odpłynąć. I dopiero budowa tej sztolni pozwoliła na skuteczne odwodnienie praktycznie wszystkich naszych podziemnych chodników. Ta sztolnia spełnia swoją funkcję od momentu jej wybudowania po dzień dzisiejszy. Tutaj cały czas płynie woda. My w tej chwili płyniemy z prądem wody, a na dzień dzisiejszy tym chodnikiem dobowo przepływa około dwudziestu pięciu tysięcy metrów sześciennych wody. A więc jest to ilość dosyć spora. Bywały lata, że płynęło tutaj prawie pięćdziesiąt tysięcy. To było po tej powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wtedy mieliśmy problem z nadmiarem wody. I na dzień dzisiejszy, poza tą sztolnią, pozostałe już albo w ogóle nie istnieją, albo ze względów bezpieczeństwa nie wolno do nich wchodzić. Ta sztolnia, którą w tej chwili zwiedzamy, jest najmłodsza z tych wszystkich, a zarazem jest najdłuższa i najgłębsza. Jej budowa była możliwa dzięki ukształtowaniu terenu, bowiem Tarnowskie Góry leżą na skraju Wyżyny Śląskiej, na tak zwanym Garbie Tarnogórskim, gdzie różnica poziomów wynosi siedemdziesiąt metrów. I tą różnicę między najniżej położonym punktem w mieście, czyli wylotem tej sztolni, a najgłębiej położonymi chodnikami w kopalni, przypomnę, leżały one pięćdziesiąt metrów pod ziemią, to gwarkom pozostało jeszcze dwadzieścia metrów do wykorzystania. I to wystarczyło, żeby powstał tak długi i tak głęboki chodnik odwadniający. O tej sztolni za chwilę, bo my zbliżamy się do miejsca lepiej oświetlonego.
I tutaj na ociosach, czyli na ścianach, będziemy mogli zauważyć takie podłużne, półokrągłe rowki. Takie rysy, jak się przypatrzeć, jest ich tutaj bardzo dużo. Są one na całej długości tego chodnika, jednak tutaj widać je najlepiej. Są to ślady po ręcznych wiertłach gwarków, tak zwanych loskach. Gwarkowie taką loską wykuwali w ścianie otwór. Jeśli z niego nie wypływała woda, wsypywano do środka czarny proch strzelniczy. Za ląd używano słomki żytniej bądź pszenicznej. To wszystko zalepiano gliną i odpalano. A po bardzo dużej ilości tych rowków i po fakcie, że w ogóle je tutaj widzimy, możemy dojść do wniosku, że siła krusząca tego czarnego prochu była bardzo mała w porównaniu na przykład z dynamitem. Jednak w tym czasie, gdy sztolnia była budowana, dynamit jeszcze nie był znany. Pierwsze łodzie dopłynęły do przedostatniej bramy, bramy Szczęśliwych. Bo jak sami Państwo widzicie, jeszcze szczęśliwie płyniemy. A muszę Wam powiedzieć, że nie wszystkie grupy miały tyle szczęścia, bo bywały tutaj grupy, które musiały się trochę pomoczyć. Po prostu kołysali łodziami, łódź nabrała burtą wody, poszła na dno. A wsz...
Tacy nie, nieodpowiedzialni, tak?
Nieodpowiedzialni, dokładnie.
No właśnie.
A łodzi wszystkich mamy tutaj dziesięć i są one spięte bolcami na sztywno. Wystarczy tylko, gdy jedna z nich zatonie, pociągnie za sobą wszystkie.
A właśnie nic nie mówiliśmy o głębokości.
Prze... Zaraz powiemy.
No właśnie.
Także jak jedna pójdzie na dno, pójdzie i następna, i kolejna, aż do dziesiątej. Co prawda głębokość wody na odcinku zwiedzanym nie jest zbyt wielka, bo nie przekracza jednego metra. Jednak kąpiel w wodzie, której temperatura wynosi cztery stopnie, na pewno nie należy do przyjemności. Ale muszę Państwa uspokoić, ostatni taki przypadek zatonięcia łodzi miał tutaj miejsce już ponad trzydzieści lat temu. Była to wtedy grupa koła gospodyń wiejskich. Wtedy to cztery takie panie weszły do łódki i spowodowały jej zatonięcie. Panie były słusznej budowy, do tego się jeszcze wierciły, no i tak nieszczęśliwie to się skończyło. Miało to miejsce właśnie tutaj, w okolicach tej bramy Szczęśliwych, zresztą tak ta brama została nazwana po tym wypadku. Te panie już po pas w wodzie musiały maszerować do szybu. W całej historii sztolni łodzie zatonęły bodajże sześć razy. Proszę Państwa, budowa tej sztolni rozpoczęła się w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku i trwała czternaście lat. W ciągu tych czternastu lat gwarkowie wykuli chodnik w linii prostej o długości prawie pięciu kilometrów. Gdybyśmy teraz zawrócili, płynęli w kierunku przeciwnym, trzy kilometry poza szyb Sylwester, dopłynęlibyśmy do naszej kopalni zabytkowej. Państwo, jeśli byliście kiedyś w kopalni zabytkowej, proszę sobie przypomnieć. Jest tam taki szyb, Szczęść Boże, to jest ten szyb, w którym wisi drewniany kubeł na linie i w dole widać chodnik zalany wodą. To jest ten sam chodnik. Teoretycznie moglibyśmy łodziami do tamtego miejsca dopłynąć.
Tego niestety nie zrobimy, no bo trwałoby to co najmniej pół dnia. A jak już wspomniałem, gdybyśmy płynęli przed siebie, prawie półtora kilometra poza szyb Ewa, dopłynęlibyśmy do miejsca, gdzie woda ze sztolni wypływa na powierzchnię ziemi i wpada do rzeki Dramy. Kiedyś, gdy ta rzeka była jeszcze czysta, tutaj do sztolni wpłynęły ryby, między innymi pstrągi, tutaj żyły. W tych ciemnościach, patrząc na nie z góry, wydawały się zupełnie czarne. I od tego też pochodzi nazwa fragmentu sztolni zawartego pomiędzy szybami Ewa i Sylwester jako sztolnia Czarnego Pstrąga. Sztolnia jest otwarta dla zwiedzających od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku i rocznie zwiedzają około czterdziestu tysięcy turystów. Niestety dzisiaj my tych pstrągów już tutaj nie zobaczymy, ponieważ woda w rzece została zanieczyszczona i pstrągi, nie mogąc wypłynąć na zewnątrz, na żer, bo w tym chodniku podziemnym nie miały żadnego pożywienia, po prostu wyginęły. Na dzień dzisiejszy natomiast w okresie jesienno-zimowym możemy zauważyć tutaj licznie wlatujące nietoperze. Wykorzystują one stałą temperaturę powietrza, jaka panuje w sztolni, bez względu na porę roku. Jest to dziesięć stopni, tutaj zimują. W naszych podziemiach doliczono się dziesięciu gatunków nietoperzy i prawie dwadzieścia tysięcy sztuk. Tylko w tej sztolni jest ich zimą około cztery tysiące. Jest to drugie co do wielkości zimowisko nietoperzy w Polsce, po międzyrzeckim rejonie umocnień.
Czy w tym czasie również można zwiedzać?
Można. Sztolnia jest czynna do zwiedzania przez cały rok. No i właśnie najwięcej jest ich tutaj w okresie od października do marca. Wtedy każdy praktycznie tego nietoperza może zobaczyć. No dzisiaj mamy marne szanse na to, bo na dworze jest ciepło. One wszystkie wyleciały do lasu. A my znajdujemy się w ostatniej bramie, w bramie Ewy. Nazwa pochodzi od szybu, którym będziemy wychodzić do góry. I tutaj, jeśli w grupie jest jakaś pani, dziewczyna o imieniu Ewa, ma pewne przywileje. Może ona sobie z grupy wybrać partnera i zadać mu trzy życzenia do spełnienia.
Mamy Adama.
Może.
Mamy Adama. Adama mamy.
On nie ma prawa odmówić.
A Sylwester?
No niestety, o tym nie mamy nic. A moi drodzy, Ewy bywały tutaj różne. Niektóre miały takie życzenia, że uchowaj Boże, żeby tak na mnie przyszło je spełnić. Ale bywały i bardzo skromne Ewy. Miały tylko jedno życzenie, ale za to trzy razy. Dobrze, proszę Państwa, ja bym proponował zgasić już teraz te pochodnie.
Woda?
Do wody, rzućcie je do wody. Bo zaraz będzie mieć dym w szybie i może być problem, bo dosyć się tak za zakopciło. Proszę Państwa, my już powoli zbliżamy się do kresu naszej wycieczki. Może Państwo macie jakieś pytania, to proszę bardzo.